Jest pan Perry. Panie Perry, nie, ale tak nie wolno. <laughs> Nie, co pan robi? Nie, spamuję tym lmaoboxem całym, no i tyle go widzieli, no. To było szybkie. Młody z jakimś sus awatarem. Ciekawe, co ten młody będzie tutaj odstawiać. Za cyrk. A. No dobra, no. Baletnica. Młoda baletnica się nam trafiła tutaj. <laughs> O matko. O Jezu, on ledwie co go zabił. No cóż. Takie kręcenie się to nie jest wskazane na naszych serwerach. Oczywiście, kurde, teraz mało graczy jest, więc chwilę to potrwa. <laughs> O, dawaj, dawaj, dawaj. O, jeszcze lagować go zaczęło. A nie, to chwilowe jednak tylko. No. No, no. I tyle. No, to było wiadome, że zostanie zbanowany. A, dobra, już chciałem mówić F, F I R L, ale no, jak widzicie, chyba nic nie muszę tutaj e, dopowiadać. No, miota nim jak szatan. Patrzy się w dół. A, chyba z trzeciej osoby pewnie gra, no bo kto by tak normalnie grał. No dobra, co tam poprawianko, cheatowanko? No to dawaj, poka. Weź pistolet wyciągnij. <laughs> Ciacie. Ale głupota. I takie osoby tam wbijają, pocheatują. Dostaną bana. I tyle. Ależ agresywny cheatuch. No, szybko poszło nawet. No. <laughs> A tym razem mamy jakiegoś delikwenta, co sobie biega od spawna do spawna.
Ała, no wyjebał mi!
Patrzcie, on ma pięćdziesiąt punktów.
Dawaj, jeden na jeden, jeden na jeden, jeden na jeden, dawaj.
On biega po te intele i w międzyczasie coś tam strzela.
No gdzie ty jesteś?
Dobra.
Uciekam.
Ale mele czy...
Mele, mele, a co innego.
Mele, mele. Dobra, aimbot. Enable zero, żeby nie było. Dobra, więc potężny aimbocik jest na sile natury. No i chłop sobie od Intela do Intela biega. Jest mało ludzi, więc no, są pewne problemy. <laughs> No pa. I będzie tak biegał. W międzyczasie coś tam piu piu, coś tam strzeli <laughs> i zapieprza Intela. I tak w kółko. Co za gość. A, tu w ogóle fer... <laughs> Dobry ten jego aimbot. Jezu. Co to jest? A, jeszcze lagów dostał. Ty, ale oni mogliby go zabić normalnie.
No właśnie. Bąka pije. <laughs> Co za cheater głupi, ja pierdzielę. I tak se biega i strzela, o, w ścianę znów strzela. Aha, jeden strzał trafia za aimbotem, a drugi misuje w ścianę. Hmm. Dobry. <laughs> I bierze tą szynkę i biegnie. Jezu, grać na tak mało, tak mało ludzi i grać na obiektywy? Nie wiem, może... Może on się nudzi po prostu, no nie wiem, no. Z kimś gada sobie o problemach życiowych i sobie biega po te, te intele. No przecież to jest głupota jakaś. Co to jest? No i jeszcze umiera. <laughs> Z aimbotem. Jeszcze umiera. No i, i od razu po intela, siup. Nie mogę z tego. No <laughs> i poleciał. <laughs> Jak ta pyrka śmiesznie się ułożyła. <laughs> Nezek. Jakiś Nezek. Snajpera wziął. Miota nim znowu jak szatan, jak poprzednika. I chyba ma aimbota. No raczej tak. No dobra. Skopować nie umie. Częsty przypadek cheaterów za dychę. I dostał bana za... Dobra, nieważne. Jakiś tam Q L S, nie wiem kto to jest, ale coś tam misuje. Ty całkiem. A może? Niewinny człowiek. Ty znowu zmisował. No dobra, aha, dobra, każdy tak idzie i każdy tak strzela, dobra. Już się zaczyna podejrzanie. O, już jeszcze bardziej. Chyba coś, coś tam poprawił. Mhm. Uuu, uuu, uuu. Ale taki flick shot. A co to, demomana wziął? Czemu? No dobra, no. Dobra. W H ma. <laughs> Jak rzucił się na tego szpiega w oddali. No i co teraz zrobi? Aha. No dobra. Coś jeszcze? <laughs> Jak patrzy perfidnie przez ściany, jeju. O, dawaj, dawaj granatnik. O, <laughs> już skoczyło. No, aimbocik. No, dawaj go, dawaj. <laughs> Nie wiedział, czy tego solda, czy skauta, lewo, prawo, ee. No i padł. Dobra, mamy jakiegoś... Dobra, jakieś dziwne znaczki, sto dziesięć pingu. Ping potężny. I strzelę w ścianę, więc dobrze się zapowiada. <laughs> Czyżby antycheat się pomylił? Odwieczne pytanie. Oj, trochę mało ludzi. Co to jest? Aha, no dobra. Ale celuje, o kurde. <laughs> Wali mu po plecach. Uuu. Ale mu odstrzelił łeb. Oho. To co? Teraz, zaraz, zaraz, tu poklika. Wow. No, tak jakby trochę opóźnienie miał. Tak z tysiąc pingu, no ale może się stara, no chłopak.
No zobaczmy, co <laughs> ten się wystraszył swojego teammate'a. No leciutko taki trochę przylagowany gościu. Trochę nie wyrabia. Za szybka gra dla niego. <laughs> No dobra, o, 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 o. No strzelił w powietrze. I umarł. Okej. Uuu, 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 gościu. Gdzie ty zniknąłeś? Zniknął. Czy jakiś inny pacman wbił? A gdzie tamten? Ty, kogo ja miałem? Kto tu cheatował? A to ten pacman cheatował. A dobra, kurde, czekaj, a... E, e! Jaki silent time mode? Ej, czekaj, no co się <laughs> stało? Co się stało? Ku... Gościu, co tu się odwala? O, że te ruskie to to takie podobne niki mają. Co ja patrzyłem? No to oceniali jakiegoś niewinnego gościa. Yy. A co tu się stanie? O, dobra, się ładuje już. Dobra, jest. I on jest spec player. Patrz. No nie mów, że to jeszcze cyrylica jakaś jest. Kuźwa mać. Te niki jakieś. O, jest. Dobra. A, heavy, to dlatego on dostał. O, jak gościna, matko. A, dobra. Mhm, no. To dlatego dostał szybko bana. <laughs> I tyle go widzieli. No i poszedł w pizdu. Piździet chyba raczej powinienem powiedzieć. <laughs>